Podcast Stowarzyszenia Program Czysta Polska i Zielonej Interii, Przemysław Białkowski. Dzień dobry Państwu. O tym, że pies jest najlepszym przyjacielem człowieka, wie każdy, ale nie każdy wie, że pies może być także doskonałym współpracownikiem. O tym porozmawiam teraz z moim gościem, Michał Santorski ze szkoły Control Dog, opiekun Falco, sportowego Border Collie. Dzień dobry, Michał.
Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie.
Michał, Falco wystąpił już w serialu, w reklamach, na zawodach, mistrzostwach. Bardzo bogata kariera. Czy każdy pies może zostać taką psią gwiazdą? Od czego to zależy?
No przede wszystkim taki pies musi być mega posłuszny, musi być przygotowany na pracę w trudnych warunkach. Myślę, że większość osób, nawet jak nie była nigdy na planie filmu czy serialu, to wie, że tam jest masa osób, masa kamer, często to są małe przestrzenie, więc oczywiście taki pies musi być mocno odporny na rozproszenia, musi też być nauczony powtarzać milion razy te duble. Człowiek jako aktor to rozumie i nie ma z tym problemu. Często jeżeli szkolimy psiaki, w momencie kiedy coś powtarzamy regularnie, to jest to informacja dla psa, że on coś źle robi. Dlatego jest to bardzo trudna praca i jeżeli myślimy o pracy psa za kamerami mega trudnej, zaawansowanej, to nie każdy pies jest w stanie to zrobić.
A to Falco jest taki wyjątkowy, jeden na milion, czy jednak ta twoja praca z nim zrobiła z niego tę psią gwiazdę?
No ja jestem, tak wszyscy mówią mi, bardzo skromna za skromną osobą, więc na pewno to Falco nie jest jednym na milion, jest masa innych też równie super psich aktorów. No jednak Falka mam od dziecka, odkąd można było go zabrać od mamy i jest szkolony ode mnie przeze mnie w 100%, więc skromnie mówiąc, no większość tego, co on robi za kamerami na zawodach, no to mam nadzieję, że mi zawdzięcza, na pewno powinien mi <laughs> zawdzięczać.
Okej, Michał, ale jak to jest z predyspozycjami? No bo pewnie inaczej to też zależy od rasy, jak to wygląda. Border Collie, no, wydaje się do tego idealny.
No oczywiście jeśli chodzi o rasę Border Collie, szanując, kochając inne rasy, no według każdych badań jest to najbardziej inteligentna rasa psów, jest to rasa nastawiona na pracę, na robienie. Są to psy, jak ja to tak porównuję, z wrodzonym ADHD, może brzydkie porównanie, no ale one takie są, więc jak najbardziej rasa też ma znaczenie, predyspozycje mają znaczenie. Ja jako trener i behawiorysta staram się przywiązywać większą wagę i staram się edukować właścicieli i ludzi do tego, że numerem jeden zawsze powinna być kwestia szkolenia i wychowania, a nie tego, jakiej pies jest rasy lub jakie ma predyspozycje.
Powiedziałeś, że starasz się edukować właścicieli, no więc zostawmy na moment psy i przejdźmy do właścicieli, bo to też jest bardzo ważne. Często zdarza się tak, że zgłasza się do ciebie właściciel psa, który robi wszystko nie tak, jak powinien, że zupełnie nie wie, jak powinien podejść do zwierzęcia.
Mhm.
Jakie błędy ludzie popełniają?
Tak. Tych błędów jest naprawdę masa, bo wszystkie tak naprawdę niestety opierają się głównie o niezrozumienie psów. Często ludzie uczłowieczają psy, czyli traktują jako kolejne dziecko, jako pierwsze dziecko. Wzięliśmy ślub, to najpierw psiaka, potem może dziecko. Często większość tych problemów bierze się stąd, że nie rozumiemy psich potrzeb, tego czego one potrzebują i w większości chcemy robić dobrze, ale dajemy im te rzeczy i te potrzeby, które dla nas są przyjemne albo które nam się wydają, że psu są przyjemne. Często dla psa nie jest przyjemne, że go przytulamy, obejmujemy i głaszczemy, bo czuje się mega niekomfortowo i się stresuje. Tylko dla psa bardziej przyjemniejsze jest to, żeby dać mu smakołyka albo zabawkę, więc najtrudniejszym takim problemem, jeśli chodzi o pracę z właścicielami, jest to, żeby właściciel zrozumiał, że to jest pies, a nie człowiek.
A jak nagradzać psa, jak karać psa? No już wchodzimy tutaj w te takie elementy wychowawcze.
Jasne, ja na wstępie jakby zaznaczę, że w dzisiejszych czasach pracując z psami jakby nie używamy słowa karać, czyli kiedyś oczywiście x lat temu, całkiem, całkiem niedawno bazowało się głównie na metodach awersyjnych, czyli jeżeli pies coś robił, to robił to po to, żeby uniknąć kary, jeżeli robił coś złego, to niestety stosowano bardzo kontrowersyjne narzędzia, obroża elektryczna, kolczatka, a teraz głównie te psy robią coś po to, żeby dostać nagrodę. Zawsze to porównuję często, jak pracuję właśnie z Falkiem w przedszkolach i w zajęciach z dziećmi, że to jest taka sama aluzja jak do wychowywania. Kiedyś się wychowywało jednak inaczej, a teraz się wychowuje inaczej. I to jest taka sama aluzja jak z psami, więc my nie skupiamy się na tym, jak karać psa, żeby on był posłuszny, bo ja nie chcę serwować mu z mojej strony negatywnych czy sytuacji, które powodują, że coś go boli, tylko ja staram się na tym tak zarządzać treningiem, środowiskiem, tak stwarzać sytuację, żeby pies zawsze odnosił sukces. Szkolenie psa to jest tak jak praca z dziećmi, które mają kilka lat. Dziecko musi cały czas wygrywać w zawodach, odnosić sukces, bo jeżeli 2-3 razy się ścigniemy, rodzic z dzieckiem się ścignie i wygra, to dziecko się popłacze i pójdzie w kąt. I podobnie będzie z psem. Skupiamy się na tym, żeby zaznaczać dobre zachowania, a nie na tym, żeby karać złe.
Okej, no to co w sytuacji, myślę, że to spotkała może nie każdego, ale bardzo wielu właścicieli psów, gdy mamy pogryzioną poduszkę, pogryzione buty, ścianę czy cokolwiek innego. To taki chyba najbardziej obrazowy pierwszy przykład, który przychodzi do głowy. Co wtedy?
Przede wszystkim na pewno w 90% są to sytuacje, w których mamy młodego psa, czyli szczeniaka, czyli często noworodek to jest przez pierwsze 2 miesiące przy mamie, potem taki szczeniak wraca do domu i mam masę telefonów oczywiście właścicieli psiaków, gdzie pies ma 3, 4, 5 miesięcy, no i dzwonią i pytają się, no co zrobić, żeby pies nie sikał w domu, żeby nie niszczył. Ja obecnie mam 1,5-roczne dziecko i marzyłbym, żeby już nie robił w pieluchu, żebym nie zmieniał, ale najlepszy psycholog dziecięcy, najlepszy nie wiadomo jaki spec od wychowywania dzieci nie przekroczy natury, biologii, tego typu rzeczy, więc często ludzie biorąc szczeniaka zakładają, że w momencie, kiedy go wezmą, już będą takie zasady jak przez całe życie. Pies nie będzie niszczył, nie będzie robił w domu. Nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe, więc ja często też mam trudność jadąc na konsultacje z tym, że są problemy, które klienci mi mówią, a te problemy przede wszystkim wynikają z tego, że mają maluszka w domu, małe dziecko i ja nie mam pretensji do mojego syna, że robi w pieluchy mając 1,5 roku. Tak samo staram się przekazać klientom, że nie powinni mieć pretensji do pieska, który zostaje na 8 godzin dziennie, a ma 4 miesiące, że niszczy poduszkę.
A to jest bardzo ciekawe, bo z jednej strony jest dosyć dużo analogii do tego, jak dorasta czy zachowuje się człowiek, ale z drugiej strony no też wyraźnie zaznaczasz, no żeby nie zawsze traktować psa, czy nie traktować jak psa, jak człowieka.
Tak, to zawsze też jest taka scysja i zawsze są dwie strony w towarzystwie, kiedy behawioryści czy trenerzy ze sobą rozmawiają. I z jednej strony oczywiście bardzo ważne jest to, żeby nie porównywać ludzi, dzieci do wychowania psów, bo jednak pies ma inne potrzeby. A z drugiej strony ja myślę, że jestem bardziej po tej drugiej stronie. Ja często odnoszę się do porównań i do analogii, bo naprawdę tu jest dużo bardzo, bardzo podobnych rzeczy. Ja nie traktuję mojego syna jak psa, bardzo może dziwnie to zabrzmiało, ale z racji tego, że jestem behawiorystą, moja wiedza behawioralna na temat szkolenia psów bardzo, bardzo mi pomaga w wychowaniu dzieci. Chodzi o to, żeby taki zachować zdrowy rozsądek i jest z jednej strony dużo podobieństw, ale z drugiej strony nie można gdzieś się w tym zagalopować.
A czy podobnie jest z kwestią tego, kiedy albo czy w ogóle posyłać psa do trenera, do behawiorysty? Czy tutaj, no ja znowu może wrócę do tej analogii z ludźmi, no bo no teraz jest tak, że wizyta u psychologa nie jest niczym dziwnym. Może jakiś czas temu jeszcze to było takie wytykanie palcami, że to jest ach, chory psychicznie i coś złego. Teraz to jest zupełnie naturalna rzecz. Ale no też oczywiście nie każdy jej potrzebuje. A jak to jest ze zwierzętami, jak to jest z psami?
Oczywiście przez lata funkcjonował taki stereotyp, czy takie myślenie, że psiak musi dorosnąć, na przykład skończyć rok albo 2 lata, żeby pójść na szkolenie. Zawsze przed tym przestrzegam i się bronię. Tak naprawdę nie ma dobrego wieku, na który trzeba czekać, czy okresu dojrzewania, żeby zacząć szkolenie. Im wcześniej, tym lepiej. Czyli ja tak naprawdę zawsze polecam, że do 8 tygodnia dobrze, żeby szczeniak był przy mamie. Czyli jeżeli kupujemy z hodowli, czyli i na przykład hodowca mówi, że szczeniaki mają 6 tygodni i można je zabrać, no to warto o tym pamiętać, że one powinny być do 8 tygodnia przy mamie. Często hodowcy mówią, a bo mama już nie karmi, to szczeniaki są gotowe do oddania, ale rolą mamy nie jest tylko karmienie, socjalizacja i masa innych rzeczy, także do 8 tygodnia szczeniaki powinny być przy mamie, a potem zawsze polecam kilka dni taki, żeby ten szczeniak się zaklimatyzował ze sobą i już od razu zacząć pracę z behawiorystą. Jeżeli od początku zaczniemy pracę z trenerem, wyeliminujemy te problemy, które się pojawią. Jeżeli nie pójdziemy do psiej szkoły, te problemy się pojawią w momencie, kiedy pies ma rok czy półtora i trzeba będzie je odpracować, a to jest 2 razy więcej pracy niż praca polegająca na tym, żeby te problemy się nie pojawiły.
No ale czy to znaczy, że każdy pies powinien trafić do behawiorysty?
No, nie chcę, żeby to dziwnie zabrzmiało, no ja nie narzekam na brak klientów i pracę i nie wiadomo, jakieś tam inne rzeczy, zarobki, mam kupę roboty, ale moim idealnym światem i marzeniem na przykład w mieście, w którym żyję, czyli w Warszawie, by było, żeby każdy właściciel przeszedł takie podstawowe szkolenie. Masa właścicieli nie rozumie psów. Ja kiedyś też starałem się nawiązać jakąś współpracę z miastem i z innymi instytucjami i uważam, że wcale, tak jak pan tutaj zasugerował, mieliśmy być na ty, jakby nie byłoby to głupie, że za każdym razem, kiedy ktoś na przykład kupuje czy bierze pod siebie psa, musi na przykład ukończyć kurs składający się z 4 czy 6 spotkań. To by bardzo, bardzo pomogło, uniknęło wielu pogryzień, wielu scysji, wielu takich zachowań w parku, które prowadzą do tego, że jeden pies się boi, drugi pies nie chce wrócić. Uważam, że taką podstawową szkółkę, taki obowiązek fajnie by było, jakby każdy miał.
No to mnie zainteresowało, bo no kiedyś nie było kogoś takiego jak behawiorysta, trener i ja nie chcę teraz, żeby to też źle zabrzmiało, bo to jest taki najprostszy argument, jaki ja mogę wykorzystać. Natomiast te psy były, żyły, były na wsiach, były w miastach i wtedy nikt nie słyszał o tym problemie. To znaczy, że on był, ale my go nie dostrzegaliśmy, czy coś się zmieniło przez ten czas, zachowanie ludzi, środowisko, jakieś inne jeszcze czynniki?
Tak, ale sam na przykład dzisiaj wspomniałeś w rozmowie a propos psychologa, czy tak, że dzisiaj często to jest normalną rzeczą, że dziecko potrzebuje, przepraszam bardzo, pomocy psychologa, a kiedyś jak dziecko by potrzebowało pomocy psychologa, to mówiono, że jest dziwne czy inne, tak?
Mhm.
Kiedyś nie było dysleksji. Ja jeszcze załapałem się na stare czasy, że jak gdzieś tam popełniałem dużo błędów, to mój tata powiedział, żebym się zamknął w pokoju, czytał książki, bo jestem tumanem i nie ma czegoś takiego jak dysleksja. I to samo aluzja, jeśli chodzi o wychowanie psów. Świadomość posiadania psa i tego, że ten pies ma potrzeby i trzeba je spełnić, jest zdecydowanie większa w dużych miastach. Przede wszystkim oczywiście to nie jest nic złego i nie ma co jakby tego ukrywać. Bierze się to stąd, że w wyższych miastach, jakby w większych miastach no, żyje się troszeczkę na wyższym stopniu. No i też mamy czas, pieniądze na to, żeby temu psu poświęcić więcej czasu. Do tej pory cały czas na wsiach jest tak, jak powiedziałeś, pies sobie biega luzem, jak wpadnie pod samochód, nic się nie stanie, je resztki ze stołu i ogólnie nic się nie zastanawia nad tym, żeby on został, siadał, warował, podawał łapę, czy był posłuszny. Na szczęście ta świadomość posiadania psa się zwiększa, ale ona głównie się zwiększa w dużych miastach.
Okej, to pomówmy jeszcze o jakie są różnice w wychowaniu psa takiego, który został jako maluszek wzięty do rodziny pod opiekę, a jak to jest, jak się bierze psa ze schroniska, który już swoje ma, jak wyglądają te różnice?
No niestety, niestety, niestety taką korzystniejszą opcją jest oczywiście wzięcie szczeniaka, czy z hodowli, czy nawet wzięcie szczeniaka z jakiejś tam interwencji, no bo wtedy ten pierwszy rok życia psiaka jest bardzo ważny. No to ten pierwszy rok, w zależności od tego, co tam zrobimy, co poćwiczymy, jak przeprowadzimy socjalizację, odbija się potem na całym życiu. My zawsze jako behawioryści z jednej strony też polecamy, promujemy, bierzemy udział w promocjach adopcji psów ze schroniska, ale ja jako taka osoba totalnie niehipokryzyjna i szczera bardzo często publicznie mówię o tym, że wzięcie psa ze schroniska wiąże się sobie ze sobą wiele problemów. Więcej problemów niż kupno rasowego szczeniaka za 5000 z hodowli, bo to dziecko jest po zdrowych rodzicach, które nie mają żadnych problemów w zachowaniu, jest odpowiednio socjalizowane przez pierwsze 2 miesiące i dostajemy psiaka, który jest gotowy na to, żeby go nauczyć dobrych zachowań i nie robi nic złego. A adoptując psa ze schroniska robimy coś mega szlachetnego i kochanego, ale w 90% to są psy, które już mają duże problemy. Agresja, lęk, stres, Przykład, moja mama też adoptowała psa ponad pół roku temu ze schroniska i mimo że szkole ponad 10 lat, ten pies jest jednym z najtrudniejszych, że tak powiem, moich podopiecznych i całe szczęście, że trafił do mojej mamy i moja mama ma syna behawiorystę, bo na 100% jeżeli trafiłby do kogoś innego, to by wrócił do schroniska. Więc z jednej strony zachęcam, polecam, żeby oczywiście adoptować psy ze schroniska, a z drugiej strony pamiętajcie, że pies ze schroniska zawsze będzie wymagał kupę pracy i jest to zdecydowanie trudniejsza rzecz niż adoptowanie szczeniaka, gdzie mamy czystą kartę i on nic złego nie robi.
Wspomniałeś o psie swojej mamy i o tym, że jest trudny. A co jest właśnie taką największą trudnością w twojej pracy? Czy tutaj, to nie wiem, agresja psa jest największym kłopotem, czy może jeszcze coś innego?
Oczywiście też nawiążę się do zachowań psa, jakie są najtrudniejsze, ale ja zawsze odpowiadając na takie pytanie, najtrudniejszą dla mnie sytuacją jest jakby trudny właściciel, ciężki właściciel, czyli właściciel, który jakby...
Nie no, tu trochę o twojej mamie rozmawiamy, nie możesz tak mówić.
Okej, o mojej mamie rozmawiamy. No moja mama też ma troszeczkę tam, nie stosuje się do wszystkiego, ale dobrze. Pomijając jakby trudności związane z komunikacją z właścicielem, najtrudniejszym i najczęstszym problemem w szkoleniu i resocjalizacji psiaków jest poczucie lęku, stresu, poczucie tego, że pies się boi, które przeważnie przejawia się w agresję. Czyli zachowania agresywne wśród psiaków nie biorą się dlatego, że pies jest pewny siebie, jest kozakiem i do drugiego psa mówi chodź tam, nie wiem, jak gimnazjaliści na solówę, tylko w 90% zachowania agresywne wynikają dlatego, że pies traci poczucie bezpieczeństwa. I przede wszystkim najczęstszym problemem jest zmierzenie się, muszę się zmierzyć z psem, który się mega boi, muszę pracować nad tym, żeby on czuł się lepiej, pewniej i się nie bał, dzięki temu nie będzie chociażby musiał uciekać z zachowania agresywne.
No to teraz zupełnie zmieńmy stronę. Rozmawialiśmy o agresji, mówiliśmy o tych problemach, no a teraz o tym, co wspaniałego mogą dawać psy, również obce psy, dogoterapia. To też jest coś, czego wcześniej nie było. Mam wrażenie, że no nie wiem, może 10-15 lat wcześniej nikt o tym nie słyszał po prostu. Co to właściwie jest dogoterapia? No, nawet ktoś, kto by obudził się z takiego 20-letniego snu, może się domyślać, o co chodzi, ale z takiego fachowego punktu widzenia, jak wytłumaczyć, na czym działa dogoterapia?
Dogoterapia to są przede wszystkim zajęcia, to jest kontakt z pacjentami, z dziećmi przy pomocy psiaka. I ta obecność zwierzęta, psiaka czy innego zwierzęcia w zajęciach bardzo powoduje to i wzmacnia aktywność udziału osób, które biorą w tych zajęciach, no i bardzo pomaga je zmobilizować do wielu rzeczy. Podając taki fajny, uważam, przykład. Czasami jeżdżę po szpitalach z moim psem Falkiem właśnie na dogoterapię, no i często są na przykład ostatnie dzieci po wypadkach, połamane nogi, no przykra sprawa. No i przychodzi pani pielęgniarka, no i tam prosi na korytarz, rehabilitujemy się, chodzimy, chodzimy, no dzieci płaczą, bo te nogi ich bolą, ale w sytuacji, kiedy przychodzę z pieskiem i mówię, no chodź, pójdziemy na spacer, chodź, pokażę ci parę sztuczek. I taka dziewczynka dostaje Falka na smyczy i sobie idzie naokoło szpitala. I już nie zdaje sobie sprawy z tego, że ona się rehabilituje, tylko ma psiaka i jest w pełni szczęśliwa. Dlatego ta dogoterapia ma niesamowitą moc.
Miło słuchać. Pięknie ci dziękuję, Michał. Michał Santorski, Szkoła Control Dog, opiekun Falka.
Dziękuję bardzo.
Jak Państwo słyszeli, wszystkiego dobrego, samych dobrych właścicieli psów, takich <laughs> rozumiejących ich potrzeby.
Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję. Państwu też dziękuję. Zapraszam, zachęcam do oglądania kolejnych odcinków podcastu Stowarzyszenia Program Czysta Polska i Zielonej Interii. Przemek Białkowski, do widzenia, kłaniam się.